Były sejfy. Jest portmo. O, cały. Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień poszukiwań nad Tamizą skarbów. I w takim przykucu jestem lekkim ze względu na to, że strasznie wietrzny dzisiaj dzień. Lekka zmiana pogody, natomiast dalej 20 stopni. Dzisiaj trzeba mieć bluzę, bo troszeczkę wieje. Jestem na Wandsworth, nie jestem sam. Tam jest Piotr, tylko Piotr już dziubie, żeby... O Boże, żeby wydziobać właśnie już jakieś skarby. Tak jak powiedziałem, jestem dzisiaj na Wandsworth i przyjechałem na drugą stronę tego Wandsworthu, tylko że bliżej samego mostu. Bowiem tam jest miejsce, gdzie nigdy nie kopałem, a słyszałem, że wyszła tam złota moneta. Pójdziemy tam i sprawdzimy, tylko jest jedno zasadnicze, jakby to powiedzieć, nie. Ze względu na to, że jest tam strasznie trudna przeprawa, bo jest muł, ale taki ekstremalny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Udało mi się ogarnąć drugą sondę od Piotra. Piotr łazi z moim Deusem dwójką. Ja już z dwójką trochę połaziłem i wstępnie bardzo fajny detektor, ale dałem Piotrowi, bo Piotr też chce kupić ten detektor, żeby sobie połaził, żeby sobie sprawdził. I to jest dokładnie to przejście. Ja mam nadzieję, że teraz jak tutaj tej barki nie ma, to aż się tak zapadać nie będę. Ale na ogół jest tu barka i pamiętam, że nie przeszedłem tam kiedyś na tą drugą stronę. Ale teraz coś jest lajtowo, także nie ma chyba spiny. Chyba nie będzie aż takiej spiny, jak mi się wydawało. Jest git, chociaż nie, zapadam się trochę. Ale nie, teraz czuję, że przejdę. Jest git. Zarąbiście. Jesteśmy po drugiej stronie, szukamy. Zaczynamy od jakiegoś guzika. Z niego coś będzie. I tutaj widziałem, że jest drugi guzik. Nie, to jest plomba ołowiana. No i jest tu sygnałów w ciul. I to są fajne, ciężkie. Ołów, miedź. Ach, tylko czekać, aż coś się trafi. Widać to, ciekawe, czy wy widzicie. Pierwsza moneta. Pewnie, że ją widać. 25, nic starego. Nic starego. Mamy 20. Chociaż nie, ta jest starsza. Ta jest ta fajna. Który to jest rok? I 83. Sygnał zabójca. Tylko nogą odgarnąłem i wyszedł na światło dzienne krążek, który zwie się zwykłą babą na wózku. Kurde, ale to jest 1800 chyba. Wy ją zobaczycie z bliska, bo jest bardzo ładna. I to jest 1899. One penny. Super.
Baba na wózku i moneciks. To chyba będzie half penny. Stateczek, stateczek! Ale strasznie szpetna, nie pokazuję wam z bliska. Bransoleta czy obejma od rury? Chyba to drugie, nie? Ale wieje! Ale wieje, tam widać. Tu wyszła jedna druga pi i half penny. Także no coś się tu dzieje, tylko trzeba sobie porządek tu zrobić, bo jest chaos. Z tej dziurki na samym wierzchu, na samym wierzchu mikroklamerka jakaś zdobiona. Ale no, lepszy ryc niż nic. Wylazło coś ciekawego. Chyba srebrna, jakaś srebrna rzecz, tylko nie chcę tego wyginać, bo to jest pozaginane. Czy tam jest? Chyba jakąś szpilkę widzę. Być może to jest jakaś odznaka. Mam nadzieję, że się uda to... Wiecie, wy to widzicie z bliska. Mam nadzieję, że uda się to odgiąć, bo ewidentnie widać, że to jest srebro. Sejfik. O, obrabowany, wycięte. Cóż to tam może być? Nie sprawdzimy tego. Drugi sejf mamy tu. Kamieni kupa. Raz, dwa, trzy, cztery. E-papieros, koła e-papierosa. Jeszcze gdzieś tu widziałem. Były sejfy. Jest portmo. O, cały. Cały. Drobne są? Nie ma. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Jakaś Cinema World. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Imion, nazwisk nie będziemy pokazywać. Ale jest moneta jedna. Hopa. O, klucz do domu może.
O.
A to już trochę tu leży.
No.
To już trochę tu leży. Ech. Klucz, a tu co? Kamienie. I już tyle. Złodzieje wstrętne.
Myślisz, że złodzieje?
No a co? No kto by... No myślisz, że sam się pozbył, Piotrze?
Ale karty zobacz.
To są jakieś stare dzieja, bo tu jest... Karty wygasły już w 2014 roku, to nie jest to zbyt nowe. Deusik dwójka. I co to Piotr ma? Co tutaj jest ładnego? Pointer w ruch.
Czekaj.
Tutaj jest. Szt. O, żelazna, brzydka. Brzydkie świństwo. 7,65 SEP. O kurde. Mam jakiś łańcuch, ale co to jest? Nie mam pojęcia. Ale badziewie. To chyba od kibla. Nie, od jakiegoś mankietu chyba. Ja, nawet jest materiał. Cii.
Wróciłem do miejsca, w którym rozpocząłem poszukiwania. Znalazłem jeszcze po drodze trochę jakichś tam współczesnych i niewspółczesnych monetek, trochę jakiś tam baba na wózku nie, ale stateczek. Monet dużo wyłazi, ale jest tam lipnie. Nie podoba mi się w tamtym miejscu i zastanawiam się, no ale grają, zastanawiam się, czy by nie iść gdzie indziej. Chociaż no warto by było sprawdzić, jak tutaj mocno odpływ przyjdzie, nie? Mamy godzinę dopiero jakąś 13, a o 15 jest najmniejszy stan wody. Z tamtej dziury znowu taki kloc. Co to jest? Western. Western Auto. O, baba na wózku kolejna. No i złamałem się i mówię, idę jednak jeszcze w stronę tego mostu, bo zbliża się najniższy stan wody. 0,5 dzisiaj jest chyba. No i jak nic mi tu nie wyjdzie starego, to długo tutaj nie przyjdę.
Słuchaj.
Piotr pokazuje, co wygrzebał. Co wygrzebałeś, Piotrze?
Zobacz.
Ups, ups. Ty jak zawsze nie umiesz ten wyciągnąć.
Nie umiem, no ja tam gówno same takie tam pociski jakieś ty.
Ups.
Czekaj,
Bandyta. Bandyta normalnie.
nie to chciałem pokazać.
Trochę monet masz. RF. RF.
RF Rafał? Coś tam.
Podjąłem decyzję jednak i spadam stąd, idę tam na miejsce, gdzie wychodzą stare rzeczy. Trzeba trochę poczłapać. Idziemy szybko. Szybko, szybko. To już nie ma co iść chyba nawet. Coś.
Bo dzisiaj jest 08.
0,6. Ale popylina. Co to ma być? Dobra, chodź, zobaczymy. Ale masakra. Czerwone światło jeszcze. <laughs> Jakieś ręce. Popylina, ja myślałem, że tutaj się o wiele więcej tego odsłoni. Ja myślałem, że tu tą glinę będzie widać. A to już woda musi iść do góry. Bez kitu. Jesteśmy na miejscu. Piotr złazi, zamiast sobie rzucić tą łopatę, wiesz co?
Detektorik spadnie,
<laughs> I jakieś pół godzinki może mamy, godzinkę może. Niby jest teraz najniższy stan za 10 minut, ale już poszedł do góry niestety. Trzeci sygnał. I mam jakąś strasznie małą monetkę i nie wiem, czy to jest Rzymek, ale wszystko na to wskazuje, albo jest za cienki i może to będzie jakiś hammer mały typu Rose Farthing. Woda się już wkrada. Jeszcze mamy z jakiś może, bo ja wiem, 10 minut, ale dziobiemy, nie poddajemy się. Dziobiemy!
Weź sobie wyczyścić.
Tak, wyczyszczę sobie tylko właś, bo ja nie chcę mieć tego, co ty masz na gubiokach na ryju.
Daj kamerę, ej.
<laughs> Nie, na luzie, na luzie. Właś, właś. Właś, właś, panie, właś, właś, nie zastanawiaj się, bo tu napłynie następny ten i ja już będę miał, wiesz, po rajtuzach, nie? Nie, nie ma, nie ma. O, ty masz trzy kalibry różne.
Czekaj. No.
Piotr ma trzy różne kalibry, trzy pensy. O, ogólnie katastrofa dzisiejszy dzień. Nie?
To jest spokój.
Katastrofa.
Ale nie było tak źle, wiesz?
No,
W skali od 1 do 1, 1.
1,5. To jest fajne, patrz jeszcze z tym.
A skąd to wziąłeś?
<laughs> Znalazłem koło mostu.
Teraz?
No, tutaj jeszcze jest jakiś guzik, kurde, z czymś takim, to będziecie mieli zbliżenie. No, 4 fanty.
To jest najładniejsze.
To jest najładniejsze jakieś złotawe takie RF, no.
Tylko na co to komu?
No ja tu nie mam monety współczesne, no i teraz widzicie zbliżenie na TT.
Ja biorę tylko kilka resztę.
I ciekawy jestem, czy ten ogryzek to jest Rzymek, czy jakieś w ogóle badziewie.
A skąd wiesz, że to nie Rzymek?
No bo to widać przecież, że to jest 2 pi, Piotrze.
Dobra, klep to. Masz jakiś ten?
No.
Proces?
O, tu jeszcze mam, patrz, średniowieczny guzik. Dobrze, że nie spadł.
Dokładnie.
Tutaj.
O, no.
Także takie buty. Nic dodać, nic ująć.
To biorę.
Ten wypad to był taki bardziej zwiat, bo ja miałem info o tym, że tam bardzo fajne rzeczy wychodzą pod mostem. Natomiast no, jak tam poszliśmy z Piotrem, no to dziadostwo same. Mańkowi tam wyszedł hammer z aluminium. To chyba z jakieś, nie wiem, miesiąc czy 2 miesiące temu. No, ale coś tam powyłaziło. Na samym końcu ten... <laughs> Piotr mówi, żeby go widać nie było.
Takie zwłoki tylko z samochodu.
Ty, bo ja tu mam jeszcze 5 minut materiału. Dobra, ja sobie zrobię cięcie. Na sam koniec, na samym końcu ten Rzymek może coś tam poratował ten wypad, ale no nie było co za bardzo dzisiaj do pokazania. W kolejnych dniach na pewno będzie, na pewno się uda. No, jak się podobało, to możecie zostawić pierdoły. Jakbyście chcieli jakieś tam porady odnośnie detektorów, to śmiało pisać na znaleziony w wodzie @interia.pl bądź na Odyna na Facebooku, bądź dzwonić na te wszystkie tam numery, co się na samym końcu zawsze pojawiają. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć. Zapalił.